No, zaczyna to już wyglądać ciekawie, także zobaczymy, jak to w całości będzie. Duży obiekt, no na pewno dużo sklepów.
A czeka pani na...
No bardzo ładne.
Bardzo.
Chyba najładniejszy chyba w całym tutaj Szczecinie, tak? A konkurencja będzie? Raczej na pewno będzie konkurencja, bo zdecydowanie od razu się rzuca w oczy, tak? I każdy, kto zobaczy, to będzie chciał tutaj przyjść, tak? Najważniejsze, żeby ludzie mieli pracę w tym Szczecinie, bo otworzenie Kaskady to nie znaczy, że będzie super i będzie ładnie wszystko wyglądało, tak? Bo to nie chyba na tym rzecz polega. Polega na tym, żeby to otworzyć i żeby ludzie mieli pieniądze, tak? A tym bardziej Szczecin. Jak będzie miał Szczecin pieniądze, to i wszyscy będziemy dookoła też mieli pieniądze, tak?
No już idziemy.
Jest to, że będzie to troszeczkę kolorowy, a nie taki standard. Ale ogólnie nie lubię nowoczesnych architektur.
Było kiedyś. Właśnie.
Tak, oczywiście, nowe sklepy.
Promocje?
Nowe sklepy chyba przede wszystkim to.
No.
Nie znam się na architekturze, no ale nie podobają mi się tego typu budynki w ogóle generalnie.